Witam wszystkich. piątego listopada. Zaczynamy nowy rozdział. Rozdział będzie się nazywał Poszukiwa- Poszukiwanie domu w Krymu. Dzisiaj pogoda w kratkę, około czternastu stopni. Nie jest źle. Zbieramy się z pieskami. Mamy już adresy wypisane i parę wizyt umówionych. Zobaczymy, jak to wygląda. Boston. Także w cyklu szukamy mieszkania, szukamy domu. A domy będą podobne jak ten, wydaje mi się. Ten jest całkiem w dobrym stanie. Myślę, że takiego to nie znajdziemy. Nic. Pierwsze, pierwsze wrażenia będą za jakiś czas. Za kilka godzin. Musimy tam dotrzeć. Mały postój po drodze dla piesków, żeby się wyhasały. Jak zwykle. O, zobaczcie. Winograd. Winogrona. Plantacje winogron. Tu jest bardzo ich dużo. Tak będą pola wyglądać. W dużej większości. A o czym to świadczy? O dużej zawartości słońca. Wchod wospreścien. Tak, przyjechaliśmy obejrzeć dom. Miejsce jest zarąbiaszcze, powiem wam. Widok z okna by był idealny. dwadzieścia arów w tym dom. Ale dom jest niestety okropny. Nic z nim nie można zrobić. Tylko zburzyć, postawić nowy. Niestety. Pan napisał, że do remontu, ale tutaj remontu żadnego nie można zrobić. Wszystko się zapada, wszystko się wali.
I tak to wyglądało. O, pierwszy domek. Ząg. No nic, jedziemy dalej. Tak to wygląda. Parę ujęć z wioski. Nowy plac zabaw. Powiedzmy sportowy zabaw. Sportowych zabaw. No pięknie, pięknie. Widok jest cudowny. I jeszcze chwila relaksu przed wyjazdem. Zobaczcie, jak tam fajnie skały wiszą. Jakby ktoś specjalnie rzeźbił. Tutaj na dole, nie wiem, śliwy chyba rosną. A góra piękne skały. Aż chce się tam wejść, no ale czasu nie ma na takie coś. Jedziemy dalej. <clears throat> Następny dom. Zobaczcie sobie. <clears throat> Ten już na, na dużo lepszy. Ten, który pierwszy był. Nawet, nawet, ale remontu trzeba. Sporo. Rozpołożenie, nie, nie jest duże, siedemdziesiąt coś metrów. Rozpołożenie, rozpołożenie jakby to pokoi jest niezłe. To by można kuchnię zrobić. Tutaj wannę, czyli łazienkę. I mamy cztery pokoje. Jeden, drugi, trzeci i czwarty. I co nam więcej potrzeba? No ale tutaj był pożar i wszystko wali, śmierdzi. No trzeba się zastanowić nad tym. Widok z okna, które zostało wybite. Gaz, woda, wszystko jest. Widzicie, jak to jest. Wszystko spalone. Można to odremontować. Czasu na trzeba. Kasy też. Plastikowe okna. O jedyne, jedyne miejsce, w którym by można spać. Jeszcze, ale tu nie ma ogrzewania. Ogrzewanie jest. Tu nie ma ogrzewania. Tu jest ogrzewanie, ale tutaj dym poszedł. Nie wiem dlaczego. I tu mniejszy.
Tu łazienka. Też trzeba wszystko robić. Kuć, kanalizację wyprowadzać. No jest roboty, jest. I tu można by zrobić kuchnię. Przybudówka taka, okna powymieniać. Całkiem nieźle. To tyle z tego miejsca. Jedziemy dalej. Ulica też przyjemna tutaj jest. Z widokiem na góry stąd. Nie, całkiem tu jest nieźle. Tylko numer jest super, nie? Trzynastka. I takie to stoi. No do remontu. Może za milion czterysta by się dogadał, żeby to sprzedać. O. Równy kawał ziemi, dwadzieścia arów. Drzew nienasadzonych nie ma, no ale by trzeba nasadzić. No małe niuanse ma, ale nic, to drugi dom. Jedziemy dalej patrzeć na następny.